Ul.Gojawiczyńskiej 5.
Otwieranie drzwi. Zamykanie drzwi.
Rozgadana. Jak się pomyliłem z adresem, to będziecie mieli prawidłowy w tym komentarzu. Nie co ja mówię w opisie. Cichut. Ja głośno. No głośna winda. Choć jak na Chmielewskiego. Jak na Chmielewskiego to cicho. Mimo tej kamery dziwna.
Piętro dziewiąte. Winda jedzie w dół. Otwieranie drzwi. Zamykanie drzwi.
Nie chciałem w tym bloku mieszkać. Zrębik był jak zwykle wywalony.
Poziom 0. Winda jedzie w górę.